Witam Cię na kolejnej lekcji. Na tej lekcji będziemy przedstawiać czujniki indukcyjne zbliżeniowe. Do czego służą indukcyjne czujniki zbliżeniowe? Wykrywają metal, metal ferromagnetyczny. Im lepszy jest ten nasz metal ferromagnetyczny i więcej żelaza zawiera, tym lepiej działa, z większej odległości działa czujnik indukcyjny. Do typowych zadań czujników indukcyjnych należy wykrywanie obiektów, wykrywanie pozycji części maszyn. Stosowane są również jako czujniki stopu części elementu maszyny. Tu nie mówię teraz w tym wypadku akurat o bezpieczeństwie, oraz jako czujniki jakości. Pamiętacie wcześniej na filmie, w którym mówiliśmy o wyjściach analogowych, przedstawiliśmy taki czujnik z wyjściem analogowym i dzięki jego sygnałowi widzieliśmy, z jakiego rodzaju materiału dany metalowy obiekt mógł być wykonany. Do innych funkcji takich czujników indukcyjnych zbliżeniowych możemy zaliczać funkcję związana ze zliczaniem metalowych obiektów. Indukcyjny czujnik zbliżeniowy składa się z układu LC, czyli jak tutaj widzicie, jego takim sercem jest tak naprawdę cewka nawinięta na rdzeniu, zwykle ferrytowym. Czujnik przez ten swój układ LC, przez cewkę, po podłączeniu go do zasilania emituje pole elektromagnetyczne. Pole elektromagnetyczne w przypadku, kiedy wykrywamy obiekt metalowy, ono oddziałuje z tym obiektem metalowym i ten układ naszego czujnika indukcyjnego wykrywa zmiany w polu tym elektromagnetycznym. Oczywiście cały sygnał jest odpowiednio przygotowywany przez przekształtnik sygnału, znowu niektórzy nazywają przez przetwornik, i wzmacniany i filtrowany przez kolejne komponenty elektroniczne naszego czujnika. Mówiliśmy sobie przed chwilą, że sercem naszego czujnika indukcyjnego zbliżeniowego jest cewka. Jak zwrócicie uwagę na budowę czujników, tutaj wezmę dwa o takiej większej średnicy, niby wyglądają podobnie, ale coś się różni. Tutaj jest to wystające takie czoło, w drugim przypadku prawie czoło tak zwane zabudowane. To się właśnie wiąże z budową naszego czujnika, właśnie z budową samej cewki oraz rdzenia, na którym ta cewka jest nawinięta. W przypadku, kiedy mamy do czynienia z takim czołem tak zwanym niezabudowanym, wystającym, różnie też to ludzie nazywają, w tym przypadku mamy cewkę z rdzeniem ferrytowym i nie mamy żadnego pierścienia metalowego wokół rdzenia ferrytowego. W tym przypadku mamy dodatkowo rdzeń ferrytowy, dzięki czemu czujnik ten jest bardziej precyzyjny w swoim działaniu, no i można go bardziej zabudowywać, prawda, w metalu. Natomiast wadą takiego rozwiązania jest to, że takiego typu czujniki mają krótszy zasięg. Ale jak będziemy później Wam starali się pokazać, te czujniki z tym czołem tak zwanym zabudowanym, czyli niewystającym, mają również bardziej precyzyjny punkt przełączania.
Na rynku możecie spotkać czujniki indukcyjne zbliżeniowe różnych producentów. Gorąco zachęcamy, podobnie nasi koledzy z konkurencji, do tego, żebyście w przypadku uszkodzeń czujników obejrzeli, co znajduje się w środku. Producent lepszej klasy czujników indukcyjnych, czyli de facto takich, które powinniśmy stosować w przemyśle, renomowani producenci czujników indukcyjnych zbliżeniowych stosują komponenty elektroniczne lepszej jakości, jak również żywice syntetyczne, które są o wiele lepsze, jeśli chodzi o tłumienie drgań czy dodatkowe doszczelnianie czujnika w środku, w przypadku kiedy na przykład czujnik zostałby uderzony i część jego korpusa uległaby rozszczelnieniu. Nie jest to regułą, ale zwykle jest tak, że czujniki, które są wypełnione tą lepszą jakościowo żywicą syntetyczną, mają nieco lepszą kompatybilność elektromagnetyczną. Cóż to znaczy? One będą po prostu bardziej odporne na lekkie zakłócenia pochodzące od fal elektromagnetycznych. Nie znaczy to, że one mogą być stosowane na przykład do spawalnictwa, ale na pewno będą po prostu bardziej odporne na zakłócenia. Na jednej z wstępnych lekcji, już tam widzieliście może na jednym slajdzie, że jednym z podstawowych parametrów czujników był zasięg. To jest ważna taka uwaga. Zasięgi możemy definiować w różny sposób. To, co widzicie zwykle w kartach katalogowych Sika i innych producentów, jest to zasięg nominalny. Natomiast jest coś takiego jak zasięg SR, ten rzeczywisty. On tak naprawdę wynika z tego, że czujniki, tak jak wszystkie urządzenia techniczne, są wykonywane w pewnej tolerancji i pamiętajcie o tym, było o tym w części dotyczącej zasilania, że te czujniki mają dosyć szeroką gamę zasilania. Czyli w zależności od tego, jaka jest tolerancja wykonania naszego czujnika indukcyjnego zbliżeniowego, jak go zasilimy, no to ten zasięg rzeczywisty będzie ulegał zmianom. Ale na to są wytyczne i to spełniają wszyscy renomowani producenci. Zasięg może nam się również zmieniać naszego czujnika w zależności od tego, jaki obiekt wykrywamy, to znaczy z jakiego materiału ten nasz obiekt został wykonany. Co jest ważne, jeśli chodzi o ten zasięg nominalny, on jest podawany dla typowej stali konstrukcyjnej, przykładowo ST37. I tutaj widzicie, że ten czujnik nominalnie ma zasięg około 20 mm i to trzeba przyznać, że jeśli chodzi o tą płytkę z tego materiału, to ten zasięg jest zachowany. Ale występuje to zjawisko redukcji, prawda, sygnału w zależności od tego, jaki materiał wykrywamy. No, jeśli jest to właśnie ta stal konstrukcyjna, jakaś płytka, prawda, z żelaza, no to wówczas typowy taki czujnik indukcyjny zbliżeniowy będzie ją wykrywał z tej poprawnej odległości, w tym przypadku około 20 mm.
Ale jeśli zobaczycie, że mamy do czynienia z takim materiałem, z taką płytką, z takim obiektem, który jest wykonany z aluminium lub też ze stali nierdzewnej, wówczas dochodzi do dosyć sporej redukcji sygnału. Tutaj na tej pionowej osi widzicie te, niektórzy to nazywają współczynniki, faktory, są tak naprawdę mnożniki, że w przypadku obiektu, który jest wykonany z tego danego materiału, ten zasięg nominalny, ten nasz zasięg mnożymy przez tego typu mnożnik. Tu, żeby nie być gołosłownym, widzicie, może ja na chwilę odchylę do kamery, to jest ta płytka taka, nazwijmy ją ala wzorcowa. To jest stal konstrukcyjna ST37 z pokryciem cynkowym. I tutaj widzimy, w którym miejscu wyjście czujnika wzbudziło nam się stan wysoki. Ja postaram się teraz to nieco odsunąć, ale tu zwracajcie uwagę, że to wyjście nam się aktywowało tutaj, nazwijmy przy tym klawiszu. Teraz podsunę płytkę wykonaną z aluminium. No i zobaczcie, że tu już była spora redukcja zasięgu. Teraz płytka ze stali nierdzewnej, czyli V2A. No widzimy, że też jest redukcja zasięgu. Fakt, że nie aż tak bardzo widoczna jak w przypadku akurat aluminium. Niektóre z czujników mają te współczynniki wykrywania, tak zwany faktor 1, to znaczy, że niezależnie od tego, z jakiego metalu jest wykonany nasz obiekt, tak dużo jak ten obiekt jest wystarczająco duży, ma grubość tam ścianki wystarczającą, ten czujnik indukcyjny zbliżeniowy będzie go wykrywał z odległości podobnej jak typową tą stal, w tym przypadku ST37. Od razu mówię, że to nie jest tak, że to jest tak idealnie i ten czujnik będzie wykrywał te inne metale nieferromagnetyczne z tej samej odległości i tam będą pewne zmiany, ale o wiele mniejsze niż w przypadku standardowych czujników indukcyjnych zbliżeniowych. Zbliżam ten nasz obiekt w postaci płytki ze stali konstrukcyjnej ST37 i mamy tutaj stan wysoki na czujniku. Zauważcie, ten czujnik działa trochę inaczej, on zaczyna nam sygnalizować, że coś pojawia się w jego zasięgu. W zależności od typu czujnika ta sygnalizacja potrafi być za pomocą diod LED różnie wykonana. Natomiast sygnał mamy wysoki, widzicie tu mniej więcej tą odległość. Ja teraz będę podkładał płytkę aluminiową.
No i widzimy, że jest stan wysoki na wyjściu. My tutaj z Marcinem widzimy stabilny, wysoki sygnał na wyjściu i zobaczcie, że tu redukcja pewna występuje, ale o wiele mniejsza niż w przypadku poprzedniego czujnika, mimo że tamten miał niby nominalnie większy zasięg i większą cewkę. Natomiast to nie jest tak, żeby wszystko było fajne i różowe na tym świecie. Trzeba pamiętać też o tym, że czujniki w zależności od swojej budowy mają czoła wykonane z różnych materiałów. No i tutaj przykładowo mamy czujnik indukcyjny, którego korpus w całości jest wykonany ze stali nierdzewnej. Jego czoło również jest wykonane ze stali nierdzewnej. Jednym z typowych błędów, które się zdarzają, jest to, że ludzie robią cały układ ze stali nierdzewnej, przykładowo zawór ze stali nierdzewnej, no i montują czujnik indukcyjny ze stali nierdzewnej, którego czoło również jest wykonane ze stali nierdzewnej. Tu mam taką płytkę ze stali nierdzewnej, już ją widzieliście na którymś z poprzednich filmów. No i zobaczcie teraz, co się dzieje. Widzicie? Musimy bardzo, bardzo blisko podejść do czoła tego czujnika, żeby on się wzbudził. Natomiast zdarzają się przypadki, że mamy do czynienia ze stalą nierdzewną, która jest lepszą, powiedzmy, stalą nierdzewną jakościowo niż ta stal i tu prawie już w takim przypadku musimy dotykać tym elementem metalowym ze stali nierdzewnej do czoła naszego czujnika, co jest bardzo niewskazane. Dlatego tutaj uczulam, czujniki indukcyjne, zbliżeniowe z czołem ze stali nierdzewnej generalnie nie są polecane do wykrywania stali nierdzewnych, a przynajmniej nie do tych gatunków stali nierdzewnej, które są zbliżone własnościami do tej stali nierdzewnej, z której jest wykonane czoło czujnika indukcyjnego zbliżeniowego. Tutaj kilka przykładów. Widzicie ten czujnik indukcyjny zbliżeniowy wykonany w całości łącznie z czołem ze stali nierdzewnej. Będziemy o tym jeszcze mówić za chwilę, ale zobaczcie, ile mamy różnych wykonań. Tu z tworzywa, tutaj z kolei z prawej strony czujnik, który jest pokryty taką cienką koszulką z teflonu. Tutaj z kolei czujnik, który ma korpus wykonany ze stali nierdzewnej, ale czoło jest, prawda, z tworzywa bez barwnika.